Siemanko, z tej strony Piedzia, a to będzie drugi odcinek z gry Geometry Dash. Albo trzeci. Jak, zależy jak się liczy. Ale zerowy się nie liczy, to drugi. No i już tutaj pozbierałem monetki na levelach, na których nie miałem. Nie miałem na tym levelu, na tym nie miałem, na tym miałem? Na tym miałem i na tym nie miałem. Pozbierałem wszystkie tutaj monetki. Tutaj to się męczyłem chyba najwięcej. Tutaj to za pierwszym podejściem, tutaj też. A tutaj to nie wiem, ile podejść było. Co? A to dwa razy, tylko się mę-, nieważne. Nic nie mówiłem. Wcale się nie męczyłem. <laughs> Myślałem, że dłużej to robiłem. Base after base. Ten level... Lubię ten level, ale nie chcę za bardzo. Znaczy... No i tak to będę musiał przejść, ale no... Tutaj są... Jest jedna trudna monetka, a jednej nie pamiętam. I, i space. Ziup, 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 ziup. Przechodziłem chyba na zerowym poziomie ten level. Czemu mi nie klikło? Halo. Na zerowym odcinku, gdy gadałem, to przechodziłem ten level. Chyba. Ale to odcinek zerowy się nie liczy, tam bardziej gadałem niż się skupiałem na grze. Zresztą tutaj też więcej gadam niż się skupiam na grze, ale nieważne. Więc tak. I space. Podejście drugie. Halo, lagi, tak się nie robi. I tutaj była monetka, to pamiętam. I teraz tutaj, i tu gdzieś chyba była monetka. Już wiem chyba gdzie. Tak, tu była monetka, ta monetka jest łatwa. No to trzy monetki. Tylko teraz czy przejdę za pierwszym razem, to jest pytanie. Bo mogę przejść, nie wiem, nie za tym. Nie pamiętam tego levela, halo. Nie wiem, co robię. Ten level bardzo dawno przechodziłem. Ale na razie mi dobrze idzie.
O nie. Trzy kolce. Co? Myślałem, że ten level jest dłuższy. O i kolorek odblokowany. Fajnie, fajnie. Can't let go. Mogę spróbować, ale na trzech monetkach na pewno nie przejdę za pierwszym razem. The Oro of Everything już na tamtym odcinku robiłem. To nie chcę za bardzo. Nie, na koniec odcinku spróbujemy X-Stepa chyba. Chyba że przejdę Jumpera i Time Machine. Ale wątpię w to bardzo. Siup, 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 siup. Tutaj jest na razie łatwo i to jest trudny moment i to jest chyba, nie, najtrudniejszy jest później. Tutaj jest monetka. I to jest, ta muzyka w tym levelu jest idealna, uwielbiam ją. Ona jest kozacka. Najbardziej w tym momencie to miodzio. Przechodzimy, przechodzimy. No i tutaj monetka, halo. O, udało mi się. Git. Ta monetka najrzadziej mi się udaje. O nie, ja to zapomniałem kliknąć. Ostatnio też miałem taki błąd. O nie. Ale to gdy grałem przed odcinkami wszystkimi. Dobra, ten moment... Yy, dobra. Jak te momenty już zrobione, to już z górki. No i dobra, już tak za bardzo się skupiać nie muszę na tym, co robię. Teraz mogę tak gadać bardziej na luzie. Przy tych trudniejszych levelach będę gadał mniej, bo będę chciał się skupić i to przejść. Więc od razu mówię, że... I tutaj jest monetka, pamiętam. Ziup, ziup. Serio? No nie, czemu? Już byłem tak blisko, a tak daleko. I teraz pewnie nie będę mógł przejść samolocika.
Słabo. Jeszcze jedna próba i jak nie przejdę, dobra, już zapauzuję wam to. I tak dednę. No to zaraz widzimy się po cięciu, kiedy dojdę do tego momentu z, nie wiem, może samolocikiem, może gdzieś tam. Zobaczę. Dobra, już jest ten moment, w którym... O nie, nie zabrałem monetki, dobra, zbiorę może później. Jak teraz mi się uda, to już zagapiłem się. No nieważne. Proszę, obym... No znowu? Czemu? Dobra. Jeszcze raz. Jak nie przejdę teraz, to to zrobię na następnym odcinku. Albo coś, nie wiem, tamten moment jest trudny strasznie dla mnie. Znaczy, nie to, że trudny, tylko w złym miejscu się wybijam i tak to się kończy. No to cięcie. Już jestem na momencie samolocik. Mission y, samolocik and la... Co mnie tak do dołu sprowadziło? Czemu mam takie lagi? Halo. Lagi mi nie dają grać. Tytuł odcinka. Lagi mi nie dają grać. Albo lagi się odzywają. Ale takiego tytułu zapewne nie dam. Tam jakiś inny. Nic nie gadam, bo się skupiam, a i tak. Dobra, robię cięcie. Nie chcę po prostu, żeby materiał był za długi, za długi i tak dużo gadam przy tych cięciach. I teraz jak ja z tego wyjdę... O, wyszedłem. Już po cięciu. Dla was to była sekunda, dla mnie cała męczarnia przechodzenia tego levela. Do połowy, ale dedłem chyba z pięć razy. O, mój ulubiony... O nie, i tu nie pamiętam, co się działo. Boję się, halo. I to koniec? Jest! Zrobiłem to. Ale śmieszna ikonka. Trzy monetki. Dobrze idzie. I tutaj już nie będzie trzech monetek. Mogę wam to zapewnić.
I kiedy przejdę Door of Everything, to raczej będę robił na tym, na practice modzie levele. Będzie odcinek z tego. Najpewniej. I tutaj za chwilę jest monetka. O, i jej na pewno nie zbiorę. Nie, nie umiem. Nawet nie chcę próbować. Nawet poza odcinkami nie będzie mi się chciało tego próbować. Nie ma mowy. Nie. Znaczy, albo może i spróbuję poza odcinkiem. Nie wiem. I tutaj jest monetka, to pamiętam. Gadam teraz, jakbym, nie wiem, grał w tą grę pięć lat temu i w ogóle nie wiem. Niczego nie pamiętał. Tylko takie poszczególne rzeczy. No i i mi zladżyło i nie, i nie nacisnąłem w dobrym momencie. Jak ja uwielbiam te lagi. O, i przestały. Już wiem, co mówić, żeby przestały. Że je uwielbiam i już mi nie będą przeszkadzać, mi nie będą. Już wiem, jak wyjść z lagów. X D. I... Dobra, tutaj dałem radę, to już raczej resztę dam radę. Ale zawsze się wywalam na takich najłatwiejszych momentach, na których nie powinienem się wywalać, bo nie wiem, mi zlaguje albo nie wiem. Co się stało? Czemu mi tak w dół zleciało? X D. Nie rozumiem tego do końca. Przejdę ten level, nie wiem, jed... <clears throat> jedną próbę Time Machine zrobię i chyba, że ten level będzie długo trwał. To nie. Znaczy, on długo nie trwa, tylko jak długo go będę robił. Zaraz jak teraz nie przejdę albo jeszcze za drugim razem, to już będę robił cięcia i w poszczególnych momentach tam będę kończył te cięcia.
Tylko w tym ten level jest taki, że tu nie ma gdzie skończyć cięcia. To jest najgorsze, bo ja tu... No i ominąłem mon... I ominąłem monetkę. Dobrze, teraz powiedziałem. <clears throat> Trzy kolce, dałem radę. Okej. No i najgorszy moment za chwilkę. Nienawidzę tego, nienawidzę. Teraz tutaj, dobra. Siup, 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 siup. Nie wiem, czy próbować teraz z monetką to robić, czy nie. Pytanie. Nie. W następnym odcinku zrobię z monetką. A teraz zrobię kolejne levele i tyle. Time Machine spróbuję. I tak w ogóle to jest taki myk, że tak można sobie zrobić. To jest fajne. Znaczy, no takie drobne niedopracowanie może, nie wiem. Specjalnie może to jest zrobione. Nie wiem. I szesnaście procent. Za chwilę wyłączę jedną opcję, która mnie denerwuje, czyli auto restart. Dobra, dałem tą radę monetkę teraz. Wcześniej nie chciałem, bo chciałem spróbować tak normalnie. Dobra. <clears throat> Tam się skupiam, bo tamtego momentu nie umiem. To jest chyba najłatwiejszy moment. Tej monetki nawet nie mam zamiaru brać też. Ona jest trudna. I teraz trzy kolce na innym wymiarze, że tak to ujmę. I lagi i trudna część levela w jednym. Wręcz teleportowanie, nie lagi. O, dałem radę? Hm. Uwielbiam mój telefon za takie lagi. Może wygram ten level, abym się ucieszył. Nie. Nie, to jest najlepszy odcinek chyba, jaki zrobiłem. No, no i to już będzie na koniec w tym odcinku. Widzimy się w następnym. Elo.